Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony ja, Wujek, i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się nową działalnością, nowy biznes. Jaki to będzie biznes? No, już wam pokażę. Uwaga, uwaga, nowy biznes, kasyno. Jak widzicie, tutaj w prawym górnym rogu mamy cztery i pół miliona z groszami. Także dzisiaj otwieramy własną działalność kasynową. Tak, e, kupujemy, tylko czekajcie. Co tu mamy? Co to, co to? Rezerwowa chata, imprez. Dobrze, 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 pomalutku, pomalutku. Pierwsze, zaprojektujmy własny projekt. Okej, lecimy. Pewnie już możecie, już, już pewnie już widzieliście na, na YouTubie u innych youtuberów, którzy grają w G T A, którzy już mają y, swoje kasyno, ale zbierają tutaj cztery i pół miliona z groszami. Także dobrze, moi drodzy. Po pierwsze, to my tutaj mamy salon. No, mniejsza z salonem. Bezpłatny kolor. Kolor mamy bezpłatny. Ach. Dobra, zostawimy taki. Styl. dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterdzieści czterdzieści dziewięć. O Jezu, o ja pierdzielę. Dobra. Zróbmy normalnie, standardowo. Standardowo wszystko na luzie, bezpłatnie. Wiecie co, weźmy najdroższy, nie będziemy żałować. Mamy już dwa miliony trzysta pięćdziesiąt osiem. Ja pierdolę, no co za dzieciak. Nie wiem, jakiś przykład, no gościu. Weź się i lecz. Dokonać pięknej sprzedaży, znaczy kupna. Kolor to wszystko mamy bezpłatnie. Noż kurde! Ja pierdo! No i gościu! O. Ludzie, no naprawdę ogarnijcie już. Idę się tu normalnie fajnie schować. To jest bez przesady, nie? Dobrze. Jestem ponownie. Przeanalizowałem sobie to, co chciałem mieć i jak widzicie tutaj łączna suma wszystkiego jest cztery miliony sto. Jeszcze możemy sobie dodać kolor. Kolor to będzie cztery, nie no dobra, wiecie co, może bez koloru, to tak już, tak też bardziej fajnie wygląda. Yy, wiecie co, styl sobie też zostawmy. I uwaga, uwaga. O, co to jest prywatny kurier? Hmm.
No nic, dobrze. Moi drodzy, uwaga, łączna suma cztery miliony sto. Normalnie tak kupujemy. Dwa zakup. Yeah! O kurde, mamy. Dobrze, czekajcie. To co, lecimy? Prawda. Dobrze. Którym tutaj samochodzikiem sobie pojedziemy? Oczywiście, że to będzie Elegy R H osiem, czyli Nissan Skyline. Oczywiście, moi drodzy, lecimy. Ej, uwaga. Wchodzimy. Poka, poka mi to. O, kasyno. To dobra, ja się muszę napić, aż się muszę z wrażenia napić, naprawdę. O, o, lo, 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 lo. Co my tu mamy?
So, you bought the penthouse. That's wonderful.
No to wytnę.
Nice to see you again.
Hello, Miss Baker.
Oh, hello, Tom.
O kurde.
Uh, boss, do you need any help with, with Mister Chang's house?
No, Tom, that'll be all.
Uh, maybe some champagne.
Ja, ale pięknie to.
Good idea. Why not?
Naprawdę, los.
So listen, um, if you need any advice about, well, anything, but in particular business here, Tom's the person to speak to.
Jaka to za jakaś paniusia? <laughs> Paniusia.
And always happy to oblige.
Patrz, jakiś telewitacja w tle leci normalnie.
This truly is a happy day.
Szampan.
I must show you around your new home.
Czekajcie, ale jaja.
Miss Baker, are you sure I can't help with uh, Mister Uh...
You know, maybe that would be a good idea.
Tommy boy! I got go back Mister Chang.
Oh, he's totally fine, like a melon.
Ten gościu chyba jest pijany, naprawdę.
I, I mean, the job stresses have been.
This is Mister Chang, our, our owner. Isn't this a happy day?
Internet mi na chwilę odłączyło.
Get champagne.
哦，新朋友，我喜欢新朋友。
Oh, yeah, yes, of course.
哦耶！
Mister Chang, I, I had another aggressive call from the Texans, from Avery Duggan.
Panie Change.
He said you've been pretty rude.
Konkretnie very, a very.
The takeover is turning hostile.
Let's have this champagne.
Champagne.
Where the karaoke machine?
Pa, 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 tym biorę Pinta najlepiej i tak o. No jeszcze rozlałeś mi, ty chamie.
Oh, yeah, 来啊！
Mister Chang said he's very sorry, but he's under a lot of stress.
He didn't say that at all.
No, but he meant it.
Whatever. Avery Duggan is not a nice man.
No tam sobie leci coś tam w tle jakiś sik, jak, nie jakaś ba...
This won't be good for business. If he's serious, he's not above blackmail.
Uuu, uuu, la la, co tam było, moi drodzy. Pa, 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 jaki. Jakie opie, dziki opie, dzikie densy, no, normalnie.
Ugh, jeez. Truth is, well, His uncle is a Kowloon murderer who's made it clear he will kill all of us if this place fails and brings disgrace to his privileged nephew.
Jego wuj? Jakiś morderca, normalnie.
But that isn't the serious problem.
Niezły siostrzeniec.
The real problem is Avery Duggan.
Yes, the Texan asset stripper who's realized we're fucked and is putting all kinds of heat on us to sell at knockdown prices after he's destroyed this place and your apartment and my career in the process.
Texan. Teksański Ulan. Aha, okej. Mhm.
Anyway, welcome to your new home.
Of course.
I've got to go.
Sure, of course.
Well, if you need anything at all, you know where to find me.
Hej, tam jakaś bajka, kreskówka była. You know.
<laughs>
Goodbye. Thank you. Thank you very much. Good guy. Good, pfu, goodbye. F contact, pani Barker. Mmm. Ulala, patrzcie, jaki mamy piękny kibelek. O, kuźwa, sztos. Ty no powiem ci, Marian, sztos. Jest sztos. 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 I sztos, naprawdę, można sobie alkoholu napić. Ej, ej, jo, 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 jo. Pieją, kury, pieją. Zaraz, pokaż mi, pokaż mi. Zaraz na dachu. Zaraz na dachu. Mm. O, dzień dobry.
Kick your own ass if you pass on this.
Ja to mam, nie? Ja to mam. Ty to mordo czaisz? Czaisz to mordo? Łe, no sztos. I, uhuhu. Coś pięknego.
No doubt.
Wow. Kurde. Piękne kasyno. A szkoda, że nie można go nazwać po swojemu, nie? Ja, jak jestem zadowolony. E, no dobry to był zakup, wariacie. Normalnie. <laughs> Ile wyjdzie z tego mini odcinka, naprawdę. E, czy ja mogę, mogę sobie sprawdzić kanapę mam normalnie. Sypialnia, alkohol, dziewuszki, przebieralnia, normalnie, wariacie. Dobrze, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, na razie, piona.